Nigdy nie kupisz sobie Bugatti. Oprócz wielomilionowego kosztu, sama firma może zabronić kupowania swoich samochodów. Na przykład Tom Cruise, który kupuje wiele interesujących samochodów i który wyraźnie ma pieniądze, nie może kupić Bugatti. Chodzi o to, że kiedy pojawił się ich słynny model Veyron, Tom Cruise był jedną z pierwszych osób, które kupiły ten samochód za dwa miliony dolarów. Podczas premiery Mission Impossible trzy Tom Cruise spektakularnie wjechał swoim Bugatti na czerwony dywan. Ale kiedy Tom wysiadł z samochodu i poszedł otworzyć drzwi swojej żonie, pojawił się problem. Wszystkie kamery były skierowane na niego i sposób, w jaki bezskutecznie szarpał za klamkę. Otwarcie drzwi zajęło mu czterdzieści prób. Historia ta stała się wirusowa w mediach i miała negatywny wpływ na wizerunek luksusowej firmy Bugatti. Po tym wydarzeniu postanowiono zakazać Tomowi Cruise'owi kupowania ich samochodów. Czy ta decyzja jest sprawiedliwa? Być może już nigdy nas nie zobaczysz, więc nie zapomnij zasubskrybować naszej społeczności na WhatsAppie.